Szukasz kasyna, w którym naprawdę można wygrać? W takim razie oglądaj uważnie. Dziś pokażę top pięć najlepszych, sprawdzonych i licencjonowanych kasyn w Polsce dwa tysiące dwudziestego piątego roku, które naprawdę płacą, nie opóźniają wypłat i nie zmuszają do przechodzenia zbędnych weryfikacji. Ten film ma wyłącznie charakter informacyjny i nie jest zachętą do gry. Dzielę się osobistym doświadczeniem, abyś sam mógł ocenić, które kasyna naprawdę zasługują na zaufanie. A przy okazji jest jeden trik, który dał mi mnożnik raz dziewięćdziesiąt pięć w slocie Fruit Party. Opowiem o nim na końcu filmu. Dlatego obejrzyj ten film do końca, ponieważ ten trik działa najlepiej tylko na sprawdzonych stronach, które zostawiłem w opisie i przypiętym komentarzu. Zaczynajmy. Piąte miejsce VulkanSpiele to kasyno, które od pierwszych sekund czuje się jak dobrze dopasowany garnitur. Eleganckie, wygodne i stworzone dla tych, którzy cenią styl i precyzję w każdym detalu. Na start czeka bonus do tysiąca dwustu złotych i sześćdziesiąt darmowych spinów, które aktywują się od razu po pierwszym depozycie. Ja wpłaciłem nieco więcej niż minimalną kwotę, około sto złotych, aby mieć pewność, że bonus zostanie aktywowany. Pieniądze pojawiły się na koncie natychmiast, bez żadnych weryfikacji. Postanowiłem sprawdzić VulkanSpiele w prawdziwej rywalizacji. Wziąłem udział w cotygodniowym turnieju z pulą nagród pięć tysięcy złotych. Na początku grałem dla zabawy, bez planu i oczekiwań, ale po kilku dniach przypadkiem zajrzałem do tabeli wyników i zobaczyłem siebie już na piętnastym miejscu. Wtedy zrozumiałem, że nie doceniłem tej gry. Zacząłem grać poważniej. Wybierałem sloty z wysokim R T P, kontrolowałem stawki, polowałem na bonusowe kombinacje i choć czasu było niewiele, udało się awansować do top pięć. Dokładnie na piąte miejsce. Na konto wpłynęło dwieście pięćdziesiąt złotych bonusu pieniężnego oraz dwadzieścia darmowych spinów. Gdybym zaczął wcześniej, spokojnie mógłbym walczyć o pierwsze miejsce. Wszystkie sprawdzone linki do rejestracji i bonusów znajdziesz w opisie oraz przypiętym komentarzu. A już wkrótce opowiem, jak udało mi się zwiększyć mnożnik do iks dziewięćdziesiąt pięć w slocie Fruit Party. Nie przełączaj się. Czwarte miejsce w G G Bet Casino. To jak potężny sportowy bolid wśród kasyn. Wszystko tu jest nastawione na szybkość, precyzję i wynik. Nie ma zbędnych efektów. Tylko czysty drive i pełna kontrola na każdym etapie gry. Nie przez przypadek, lecz za stabilność, tempo i przemyślany system nagród. Stopniowo testowałem bonusy w G G Bet Casino i z każdym depozytem gra stawała się coraz intensywniejsza. Pierwszy dał klasyczny start, darmowe spiny na Sweet Bonanza i kilka mniejszych wygranych na rozgrzewkę. Po drugim depozycie tempo nagle wzrosło. W Big Bass Bonanza zaczęły pojawiać się mnożniki iks pięćdziesiąt plus. Bonusy aktywowały się częściej i czuć było, że gra naprawdę żyje. Ważny szczegół, tutaj bonusy nie działają, jeśli po prostu wpłacasz jeden depozyt po drugim. Między nimi trzeba aktywnie grać, żeby system widział ruch i odblokowywał kolejne poziomy. Właśnie w ten sposób doszedłem do czwartego depozytu, po którym automat dosłownie eksplodował serią wygranych i darmowych spinów w Gates of Olympus. Ponad trzysta złotych w jednej sesji. Kolejny ogromny plus to wypłaty W G Bet. To jedno z nielicznych kasyn, w których pieniądze docierają w dwadzieścia do czterdziestu minut, niezależnie od metody. Karta, portfel czy nawet kryptowaluty. Bez czekania, bez weryfikacji, po prostu szybko i uczciwie. Trzecie miejsce VulkanBet.
To idealne połączenie emocji kasyna i zakładów sportowych. Wszystko tutaj jest szybkie i proste. Wchodzisz, wpłacasz depozyt i od razu grasz. Rejestracja z telefonu zajmuje dosłownie kilka sekund, a interfejs działa płynnie i bez żadnych zawieszeń. Na platformie znajduje się ponad trzy tysiące gier, w tym live casino oraz automaty od najlepszych dostawców. Nowi gracze mogą otrzymać bonus do trzynastu pięćdziesięciu złotych i siedemdziesięciu pięciu darmowych spinów, które aktywują się już po pierwszych depozytach. Testowałem VulkanBet nie tylko na automatach, ale także w sekcji live casino. Właśnie tam gra naprawdę nabiera charakteru. Najbardziej spodobała mi się ruletka z prawdziwym krupierem. Spokojna atmosfera, minimalne stawki i realni prowadzący, którzy prowadzą grę w czasie rzeczywistym. Zrobiłem kilka niewielkich zakładów na czerwone i parzyste liczby, po prostu żeby poczuć atmosferę gry na żywo. Na początku nie szło najlepiej, ale potem szczęście się odwróciło. Kilka razy z rzędu trafiły moje zakłady i saldo zaczęło stopniowo rosnąć. Potem zleciłem testową wypłatę. Środki dotarły następnego dnia, bez żadnych opóźnień ani dodatkowych weryfikacji. Najważniejsze, graj tylko przez sprawdzone linki w opisie i przypiętym komentarzu. Właśnie tam aktywuje się bonus i działają wszystkie korzyści VulkanBet. Drugie miejsce, Verde Casino, to platforma dla tych, którzy cenią komfort i prostotę. Rejestracja zajmuje kilka sekund. Można zalogować się przez Google lub e-mail. Interfejs jest intuicyjny i działa bezbłędnie nawet na telefonie. Nowi gracze otrzymują sto procent bonusu do tysiąca ośmiuset złotych oraz sześćdziesiąt darmowych spinów na start. Dodatkowo program lojalnościowy zapewnia cashback do dwudziestu procent i specjalne przywileje dla graczy V I P. Przetestowałem system lojalnościowy w Verde Casino, zrobiłem kilka depozytów i grałem w różne gry, aby sprawdzić, jak naliczany jest cashback. Wypłaty pojawiały się regularnie po każdej aktywności, ale właśnie po trzecim depozycie gra zaczęła się wyraźnie rozkręcać. W slotach coraz częściej trafiały średnie wygrane po czterdzieści osiemdziesiąt złotych. Kilka razy z rzędu dostałem serię po dziesięć piętnaście darmowych spinów, a raz trafiłem kombinację, która dała mi ponad dwieście pięćdziesiąt złotych czystej wygranej. Następnego dnia automatycznie naliczono około piętnaście procent cashbacku. Bez żadnych zgłoszeń do obsługi. Po prostu otworzyłem profil i zobaczyłem pieniądze na saldzie. Pierwsze miejsce. Ice Casino. To jak szwajcarski zegarek wśród kasyn online. Dokładne, niezawodne i perfekcyjne w każdym detalu. Tutaj wszystko jest dopracowane do granic. Od błyskawicznej rejestracji, która trwa mniej niż minutę, po wypłaty, które docierają szybciej niż dostawca pizzy, średnio w dwudziestu do trzydziestu minut. Bez weryfikacji, bez opóźnień, tylko szybkość, precyzja i imponujące wyniki. Na start nowi gracze w Ice Casino otrzymują sto procent bonusu do tysiąca trzystu pięćdziesięciu złotych i pięćdziesiąt darmowych spinów natychmiast po rejestracji, bez żadnych dodatkowych warunków. Ale to dopiero początek. W ciągu pierwszego tygodnia odblokowuje się seria codziennych promocji, gdzie można zebrać nawet dwieście darmowych spinów i podnieść cashback do dwudziestu procent. Na przykład po drugim depozycie aktywuje się pakiet sto dodatkowych obrotów, a po trzecim wyższy cashback i bonusy w programie V I P. To rzadki przypadek, kiedy system naprawdę nagradza aktywność, a nie tylko obiecuje. Pamiętasz, jak na początku wspominałem o triku, który dał mi mnożnik raz dziewięćdziesiąt pięć w Fruit Party. Oto jak to działa. Najpierw wykonujesz piętnaście dwadzieścia obrotów na minimalnej stawce, żeby rozgrzać slot. Następnie robisz krótką przerwę i podwajasz stawkę. Właśnie po tej zmianie rytmu najczęściej uruchamia się seria bonusów lub duże mnożniki. Sprawdziłem ten trik w Ice Casino na Fruit Party. Zacząłem od depozytu stu złotych i stawki dwóch złotych. Zrobiłem dwadzieścia spinów, podniosłem stawkę do czterech złotych I już po kilku obrotach wpadł bonus z mnożnikiem iks dziewięćdziesiąt pięć, co dało ponad trzysta dwadzieścia złotych czystej wygranej. Ten schemat testowałem kilkukrotnie, w różnych slotach, ale zawsze z tą samą logiką. Najpierw rozgrzać grę małymi zakładami, poczekać na pierwsze wypłaty i dopiero potem zwiększać tempo. Najważniejsze, nie rób tego na podejrzanych stronach. Ta metoda naprawdę działa tylko na sprawdzonych platformach, których linki zostawiłem w opisie i przypiętym komentarzu. Jeśli chcesz sam przetestować ten trik, przejdź tylko przez sprawdzone linki, których używam osobiście. Oto cały mój top pięć kasyn dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Każda z tych platform udowodniła swoją niezawodność. Szybkie wypłaty, stabilność i uczciwe bonusy. Są różne pod względem stylu, ale łączy je jedno. Tu naprawdę czuć grę i emocje. Jeśli wybierać spośród najlepszych, to właśnie te kasyna wyznaczają standard jakości na cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok.